Chwała Bogu. Jak tak słuchałem brata Rafała i też brata Darka, to rzeczywiście właśnie naj, naj, najpiękniejszą sprawą dla każdego człowieka jest to, kiedy, kiedy swoje serce oddaje Jezusowi. To jest najpiękniejsza sprawa. Wtedy właśnie człowiek może być całkowicie bezpieczny. To jest coś najpiękniejszego właśnie, kiedy, kiedy moje serce dzisiaj może należeć do mojego Pana, wtedy On może całkowicie mną kierować i już ja nie muszę chodzić tam, gdzie moje ciało by się chciało udać, ale mogę iść tam, gdzie mnie prowadzi mój Pan. To jest coś najpiękniejszego. Naprawdę właśnie po prostu i też właśnie piękną rzeczą jest się patrzeć na Pana i zgodzę się właśnie z tym, co powiedział brat Darek, bo tak też właśnie mówi Słowo Boże. Patrzeć na Pana to jest piękna rzecz, ale trzeba właśnie jeszcze zrobić tu jeden krok i wejść w to piękno, zacząć z tego korzystać. Coraz to bardziej, brać te wszystkie skarby, które, które są w moim Panu, podziwiać Go i, i czerpać jednocześnie z tego. To jest właśnie dzisiaj moim celem w życiu. Dla Jego chwały. Ja się chciałem, znaczy nie wiem czy podzielić, ale przeczytać psalm, to jest sto szesnasty, może cały. Miłuję Pana, gdyż wysłuchał głosu mego, błagania mego. Nakłonił bowiem ucha swego ku mnie w dniach, gdy go wzywałem. Spętały mnie więzy śmierci i opadły mnie trwogi otchłani. Ucisk i, ucisk i zmartwienie przyszły na mnie. Wtedy wezwałem imienia Pana. Ach, Panie, ratuj duszę moją. Łaskawy i sprawiedliwy jest Pan. Litościwy jest nasz Bóg. Pan strzeże prostaczków. Byłem w nędzy, a On wybawił mnie. Wróć, dusza moja, do spokoju swego, bo Pan był dobry dla ciebie. Albowiem uchroniłeś duszę moją od śmierci, oczy moje od łez, nogi moje od upadku. Będę chodził przed Panem w krainie żyjących. Wierzę nawet wtedy, gdy mówię, jestem bardzo utrapiony. Mówiłem w trwodze mojej, wszyscy ludzie kłamią. Czym odpłacę Panu za wszystkie dobrodziejstwa, które mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wzywać będę imienia Pana. Spełnię Panu śluby moje wobec całego ludu Jego. Drogocenna jest w oczach Pana śmierć wiernych Jego. O Panie, jam sługa Twój, jam sługa Twój, syn służebnicy Twojej. Rozwiązałeś pęta moje, Tobie złożę ofiarę dziękczynną i będę wzywał imienia Pana. Spełnię Panu śluby moje wobec całego ludu Jego, w przedsionkach domu Pańskiego, w pośród Ciebie, o Jeruzalem. Alleluja.
Chwała Bogu. I tak właśnie sobie przeczytałem ten tu psalm i yy, tak poruszył mnie ten tu dwunasty werset, który jest tutaj tak napisany. Czym odpłacę Panu za wszystkie dobrodziejstwa, które mi wyświadczył. I wiecie, po prostu teraz się tak mogę nad tym zastanowić. Rzeczywiście, czym ja dzisiaj mogę odpłacić temu Bogu, który dał łaskę człowiekowi, który sobie niczym na to nie zasłużył. Ja sobie niczym nie, za, nie zasłużyłem na to, aby Bóg dał swojego syna. Niczym sobie na to nie zasłużyłem, wręcz przeciwnie, zasłużyłem sobie na karę. Ale na żadne dobrodziejstwo z ręki Boga sobie niczym nie zasłużyłem. I po prostu dzisiaj, kiedy stoję przed Bogiem, czym ja mu mogę odpłacić za te wszystkie dobrodziejstwa, które mi wyświadczył? Czym ja mogę dzisiaj Bogu odpłacić? Czy jest coś takiego, czego Bóg ode mnie chce, co jest, co, co, co jest w tym świecie? Czego Bóg dzisiaj ode mnie oczekuje? Czy, czy Boga zadowoli, gdy ja, nie wiem, mu przyniosę, nie wiem, sztabkę złota? Bóg może sobie stworzyć tego mnóstwo. Czego właśnie Bóg dzisiaj ode mnie oczekuje? Czego On dzisiaj ode mnie chce? Bóg dał swoją łaskę mi, ale czego Bóg dzisiaj ode mnie oczekuje? To jest właśnie pytanie. Bóg nie potrzebuje niczego ode mnie. On potrzebuje jednego. On potrzebuje mo- moje serce. To jest właśnie takie piękne, że, że mimo tego, że naprawdę, że nie mam czym odpłacić Bogu, Bóg mówi: słuchaj, Ariel, ja wiem, że ty nic nie masz. Ja ci dałem moją łaskę darmo. Wiem, że nic nie masz, nie masz nic, że, że mi się odpłacić, że mi się od, odwdzięczyć. Dlatego ja ci mówię, daj mi swoje serce. To jest dla mnie wystarczające. Swoje, swoje serce całe mi daj, abym ja je mógł używać, napełniać dla swojej chwały. I przez to ja będę uwielbiony. Taka jest właśnie myśl Boża, aby, aby serce było całkowicie poddane Jemu, wiecie, i po prostu mogę to tak jeszcze tak więcej po prostu to wziąć i więcej z tego z, po prostu zrozumieć, że, że jeśli po prostu całe serce oddaję Bogu, to to musi być całe serce. To ja nie mogę zrobić czegoś takiego, że przykładowo serce ma takie swoje kolumny. Ja nie mogę po prostu powiedzieć, nie wiem, przykładowo jest dziesięć kolumn, Panie, ale to, to jedno mi zostaw, bo to jest moja osobista sprawa. To jest moja oso- osobista sprawa, zresztą sobie zrób co chcesz, ale to mi zostaw. Nie, Bóg, jeśli mówi, że On chce mieć całe serce, to znaczy, że On chce mieć całe serce dla swojej chwały, całe serce. Bo Bóg jest święty. I On chce mieć całego człowieka dla siebie. Bóg się nie będzie dzielił człowiekiem. Bo tak mówi Słowo Boże. I to jest właśnie takie piękne, że, że Bóg właśnie chce mieć całego człowieka dla siebie, że Bóg chce całkowicie używać człowieka. Po prostu jak patrzę na tych Bożych mężów, których używał Bóg, to się mogę po prostu zastanowić, dlaczego oni tak pięknie służyli Bogu, dlaczego oni mieli tyle wspaniałości Boga w sobie. Nawet w tym tu Starym Testamencie, po prostu jeśli patrzę się na Dawida, to jest po prostu ja widzę tam bardzo piękne serce. Bardzo piękne serce.
I dlaczego właśnie on mógł coraz to bardziej, tak bardziej poznawać Boga, coraz bardziej wzrastać w siły? Dlaczego on właśnie mógł coraz to bardziej poznawać tego Boga? Dlatego, że jego serce było całkowicie dla Boga, całkowicie. On nie powiedział do Boga, Boże, ci oddaję całe oprócz tego. Nie. On dał wszystko Bogu. Wszystko oddał Bogu. Ja wiem, że, że Dawid miał swój upadek, ale mimo tego to jest naprawdę piękny przykład na to, jak należy iść za Bogiem. To jest piękny przykład na to. On całe serce swoje oddawał Bogu. I to był koszt. Cierpiał dużo z tego powodu. Ale ile zyskał? I więcej tracił z tego ciała, tym więcej Bóg mógł dać, mógł dać mu tych, tych swoich skarbów, które z nieba pochodzą. I więcej on stracił tych, cieles, tych cielesnych rzeczy, to Bóg coraz to bardziej mógł go napełniać tym swoim pięknem. To jest właśnie takie wspaniałe. Tak właśnie Dawid się trzymał Boga bardzo mocno. I teraz w tych dzisiejszych czasach, gdzie jest trudniej niż, niż gdy żył Dawid, po prostu jak bardzo ja muszę dzisiaj się trzymać tego Boga. Jak ja bardzo muszę dążyć do tego wszystkiego, co On dał swoim synu, bo, bo dzisiaj jest jeszcze trudniej. Dzisiaj mam dążyć do doskonałości, która jest w Chrystusie Jezusie. Nie do Pawła, nie do Dawida, nie do innych. Do Jezusa Chrystusa. To jest doskonałość, przed którą dzisiaj Bóg postawił. Przed moimi oczami Bóg postawił swojego Syna i powiedział: Ariel, dąż do tej doskonałości. I gdy będziesz do tego wszystkiego dążył, to ja będę miał w tobie upodobanie. Bo ja mam upodobanie w swoim Synu. I w tym, który naśladuje Jego. To jest właśnie coś po prostu wspaniałego. Naprawdę po prostu człowiek nie ma nim, niczym odpłacić Bogu. Ale ten Bóg jest tak wspaniały, tak potężny, tak cudowny On jest, że naprawdę po prostu swojej miłości On dał coś takiego po prostu. To mi, mi by po prostu życia nie starczyło, żeby podziękować Bogu za Jego wielką łaskę. Życia po prostu by nie starczyło. I to właśnie pokazuje po prostu, że dzisiaj ja mogę przez to dziękować Bogu, przez to, że właśnie będę oddawał Mu całe swoje serce. Gdy właśnie nie będę po prostu łączył Boga, który jest święty, z czymś, co jest ludzkie, bo Bóg tego nie przyjmie, bo, bo tak mówi Słowo Boże. Ja nie mogę do Boga powiedzieć, Boże, mi się będzie przyjemnie żyło, jak będę miał coś tam. Nie. Bóg chce mieć całe serce dla siebie. Dzisiaj Bóg musi być moją rozkoszą, moim zachwytem. Bo tak mówi Słowo Boże. Rozkoszuj się Panem, a da ci to, czego sobie życzy serce twoje. Tam nie pisze rozkoszuj się Panem i czymś z tego świata. Tam pisze rozkoszuj się Panem.
Bo to jest właśnie najwspanialsze, kiedy, kiedy serce, serce Bożego człowieka całkowicie patrzy na Boga, wiecie? Ja wtedy po prostu Bóg musi się chlubić takim człowiekiem, tak się po prostu chlubił Jobem. A Job tylko słyszał o tym Bogu. A jak bardzo się jego trzymał. A teraz jeśli ja nie tylko, że usłyszałem, że mogę teraz poznawać Boga, jaki On jest, jakże tym bardziej ja się muszę Jego trzymać. I więcej słów Bóg mi daje i więcej On daje mi poznać siebie, tym bardziej moja dusza musi przylgnąć do Boga. Tym jeszcze bardziej, tym jeszcze wierniej ja muszę służyć Bogu. Człowiek, który tylko słyszał o Bogu, patrzcie, jak on się po prostu tego Boga wiernie trzymał. On nie dał sobie po prostu niczym przekręcić Boga, jaki On jest. On wiedział, Job, Bóg jest święty, koniec, kropka. Nic mi nie powiecie, ja wiem, jaki jest Bóg. Dzisiaj właśnie ja muszę wiedzieć, jaki jest ten tu Bóg. Ale żebym ja wiedział, jaki On jest, to ja go muszę poznawać coraz to bardziej, poznawać coraz to bardziej Boga. Wtedy właśnie będę mógł coraz to bardziej wzrastać sił, bo jak się jeszcze raz patrzę się na Dawida, to on dlatego tak pięknie wzrastał, dlatego że każdego dnia trwał przy Bogu. Wiecie, co mi jeszcze Bóg pokazał? Przecież Dawid żył w Starym Testamencie, gdzie był sabat. A Dawid każdego dnia żył dla Boga. Bóg był dla niego taką rozkoszą, że on mógł powiedzieć: Boże, ten sabat to jest dla mnie za mało, ja chcę żyć dla Ciebie każdego dnia z całego serca. Jesteś dla mnie taką miłością, taką rozkoszą, że ten sabat to jest dla mnie za mało. Ja chcę mieć codziennie sabat. Bo tak moja dusza Ciebie ukochała, Boże. To jest po prostu takie wspaniałe, że nawet już w Dawidzie Bóg pokazał właśnie, jaka jest jego wola, że Bóg pragnie, aby, aby serce człowieka mu służyło każdego dnia dla Niego. Nie w jakiś tam dzień, czy w jakimś tam czasie, ale każdego dnia. Ty właśnie, gdy Bóg ma każdego dnia moje serce dla siebie, to On każdego dnia może coś tam wkładać. Każdego dnia. I tam wtedy nie będzie żadnych braków, bo moje serce będzie całkowicie poddane Bogu. Bóg przychodzi i zawsze coś dokłada, coś z tych wszystkich piękności, tych wszystkich wspaniałości. Wtedy ja właśnie mogę wzrastać w poznawaniu Boga. A to jest widać, wiecie? To jest widać. Gdy ja się patrzę na męża Bożego, to to nie jest coś, czego nie ma widać. To jest widać. Bo Pan nie jest czymś ukrytym, bo to jest... Bo Pan jest tak wspaniały, On jest tak piękny, że to jest po prostu widać. Nie ma takiego człowieka, który żyje dla Boga i nie byłoby tego widać. Zawsze jest widać. Serce, które jest podane Bogu. I chwała Bogu za to właśnie, że, że daje się właśnie poznawać, że On mówi dzisiaj, że On chce mieć całe, całe moje serce. On się właśnie daje poznawać. To jest po prostu coś wspaniałego. Jak tak czytam tą tu Biblię, to tu wspaniałe słowo, to nawet w Starym Testamencie po prostu ja mogę zobaczyć, jak bardzo Bóg chciał się pokazywać ludziom, jak On się po prostu bardzo chciał poznawać, jakim On jest Bogiem. Dlaczego Bóg od razu nie płonął gniewem, ale po prostu uczył, jeszcze dawał szansę. On chciał pokazać, jaki on, jaki on jest, jakim on jest Bogiem, jak on jest święty, żeby się człowiek jego uczył.
Żeby człowiek się uczył żyć z Bogiem. Bo myśli Boże to nie są myśli ludzkie. Myśl, dążenia Boga to nie są dążenia ludzkie. Bariera, którą Bóg mi dał, ona jest nie do przeskoczenia, jeśli ja dzisiaj nie żyję z Synem Bożym. Jeśli we mnie dzisiaj nie ma Jezusa Chrystusa, jeśli ja Mu się nie pozwalam prowadzić, jeśli On nie jest tym sternikiem, to ja nie będę żył tym Słowem. To ja mogę znać całą Biblię. To jest właśnie prawda, to co powiedział Darek. Po prostu wiele ludzi, znając Słowo Boże, wejdzie w to jezioro ognia. Wiele ludzi tam wejdzie. Bo Bóg nie oczekuje wiedzy od człowieka. Jak nawet mogłem czytać, nie wiem kto to napisał, ale naprawdę Boża myśl przyszła do niego, że celem poznania Biblii nie jest wiedza, ale zmienione życie. Celem poznania Boga nie jest to, żebym ja wiedział coś o tym Bogu. Tak, ja muszę pierw wiedzieć, żeby coś zrobić, ale celem Boga dzisiaj dla mnie jest poznawać Go i żyć tym tu słowem. To jest właśnie cel dla mnie dzisiaj. To jest połączone. Bóg nie mówi, słuchaj mnie i wszystko będzie dobrze. Nie, słuchaj się mojego słowa i żyj nim. A wtedy dopiero wszystko będzie dobrze. Ale żyj tym tu słowem do końca swoich dni. Nie zbaczaj. Nie mów sobie, że już, że już jesteś jakiś tam już lepszy. To, co właśnie też mówił brat Darek, właśnie Bóg chce całkowicie wycisnąć te tu wszystkie niedoskonałości, które nie pasują do Jego Syna. Całkowicie. Te najmniejsze kamyczki. On chce wszystko wycisnąć, bo On jest świętym Bogiem. Wiecie, po prostu jak tak się po prostu patrzę na mojego Pana, to jeszcze ma większą świadomość tego, jak ja Go jeszcze bardziej potrzebuję. Jeszcze bardziej. To by się po prostu... W, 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 po prostu im dalej jestem w wędrówce za Panem, tym więcej widzę, jak mi po prostu więcej brakuje. I tym bardziej po prostu wiem, jak się muszę bardziej jeszcze Jego trzymać. To jest po prostu to, takie piękne, jak po prostu Bóg się daje poznawać. Ale ja wiem po prostu, że jeśli mój Pan zaczął to, to dzieło, to on ma je moc dokończyć. Wiecie, to jest po prostu pewność. To jest taka pewność Boga, to ta pewność to jest po prostu skarb. I po prostu ja wiem, że sobie dzisiaj tej tu pewności mojego Boga nie mogę dać wykraść. Bo to jest pewność tego, że On ma moc dokończyć swoje dzieło. Bo człowiek by powiedział, i to by było dla człowieka normalne, który nie żyje dla Boga, to jest niemożliwe żyć tak, żyć tak, jak tam pisze. Ja bym wtedy mógł powiedzieć, tak, to jest niemożliwe dla mnie. Ale z moim Panem wszystko jest możliwe. I chwała Bogu za to właśnie, że, że dał właśnie swoje słowo i nie powiedział, no spróbujcie jakoś tym żyć. Nie, Bóg powiedział, ja wam daję swoje słowo w Jezusie Chrystusie, w nim jest to wszystko, co jest potrzebne, aby żyć tym tu słowem. Bo ja wiem, jakim tworem jesteście i dlatego ja daję swojego Syna. I przez Niego możecie dążyć do tego, co ja wam powiedziałem, do doskonałości.
Człowiek nie ma być dobry, człowiek ma być doskonały w Chrystusie Jezusie. Bo, bo tak mówi Słowo Boże. I chwała Bogu za to, że, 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 że rzeczywiście, że On się naprawdę daje poznawać, jakim On jest. I takie po prostu bardzo ważne jest dla mnie, abym po prostu ja patrzył się zawsze na Boga i nie dał po prostu sobie niczym zmienić tego, jaki jest Bóg. Choćby nie wiem, co kto, co kto mówił człowiek, jaki człowiek, cokolwiek. Ja wiem, jaki jest mój Bóg i nie dam sobie niczym tego przestawić. Mój Bóg jest święty i to jest amen. Bo ja to tutaj czytam. Bo Bóg powiedział, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. I chwała Bogu za to, że naprawdę, że Mu tak bardzo zależy na to, aby mnie mieć z sobą i każdego brata i każdą siostrę, każdego człowieka, że On po prostu dał słowo swoje i daje się poznawać. To jest po prostu wspaniałe. Właśnie jak serce Boga pragnie mieć człowieka z sobą. Tak bardzo pragnie mieć człowieka z sobą, że dał swojego Syna. Tak bardzo. I dlatego właśnie Bóg jest miłością, wiecie? Bóg jest miłością. Ale On nie jest tylko miłością. On jest Bogiem spra- sprawiedliwym, srogim, prawym. Ale swojej miłości On dał Jezusa Chrystusa. I to jest właśnie piękne, że Bóg dał Jezusa, abym miał życie. I warto, wiecie, po prostu wziąć to życie i brać to życie każdego dnia. Każdego dnia czerpać z tej tu wody, która daje życie. To jest po prostu takie wspaniałe. Rzeczywiście właśnie spojrzeć na te drzwi, przejść przez nie i czerpać ze wszystkiego, co jest za tymi drzwiami. Taka jest właśnie wola Boża. Czerpać z Jego Syna do końca życia i nie przestać. Chwała Bogu za Jezusa i niech Pan prowadzi ten czas i niech napełnia nasze serca tym wszystkim, co jest potrzebne, by On był uwielbiony w nas i przez nas, dla Jego chwały. Amen.